Od dwa tysiące dziewiątego roku działamy jako Fundacja Nasz Wybór, ale od pełnowymiarowej inwazji Rosji przeciwko Ukrainie stało się jasne, że ludzie do nas przychodzą jako do ukraińskiego domu, który prowadziliśmy jak jeden z projektów. I w trakcie tego roku zrozumieliśmy, że ta nazwa jest, znaczy miejsce dla Ukraińców, miejsce wsparcia i pomyśleliśmy, że warto też zmienić nazwę fundacji właśnie na nazwę Ukraiński Dom. Także od tego roku będziemy się nazywać Ukraiński Dom. Jeśli chodzi o naszych pracowników i ten rok, który był, to zmieniła, zmieniła się liczba osób, które pomagają, pracują u nas. Rok temu pracowało nas około dziesięć osób plus trzydzieści, które wspierały nas w różnych projektach. Z pełnowymiarową inwazją musieliśmy zmienić działania, rozszerzyć na kryzysowe wsparcie, czyli na przykład zupełnie nowe. To jest zakwaterowanie ludzi, znalezienie im mieszkania i to jakby jest nowe całkiem działanie i tutaj musieliśmy też zatrudnić ludzi. Też zorganizowaliśmy dział wolontariatu, w który koordynował pomoc, którą ludzie, Ukraińcy i Polacy, którzy do nas się zgłaszali, udzielają. I tam się zarejestrowało ponad pięć tysięcy osób, co też oznaczało z naszej strony potrzebę koordynacji tych działań. Oprócz tego rozszerzyliśmy działania Centrum Wsparcia, czyli stworzyliśmy praktycznie Centrum Wsparcia, gdzie działa punkt konsultacyjny, gdzie ludzie mogą zwracać się w różnych pytaniach związanych z legalizacją, z pobytem, z zapisem dzieci do szkoły, wszystkie pytania związane z tym pobytem w innym kraju. Plus mamy asystentów rodzin, pomagamy tym, którzy są najbardziej wrażliwi. Następne działanie to jest też cały dział praca. Pomagamy ludziom odnaleźć się na rynku pracy w Polsce, konsultujemy, pomagamy zrobić C V, zarejestrować w bazach poszukiwania pracy. Też razem z firmami prowadzimy kursy dokształcające albo zmieniające kwalifikacje. Są to na przykład I T marketing. Planujemy dokształcić ponad sześćset osób. Jeszcze działa u nas ogólnopolska infolinia, w której też konsultujemy z zakresu i wszystkich pytań związanych z pobytem w Polsce. I co, co oznacza, że te działania jakby wymagają pracy ludzi. I obecnie u nas pracuje ponad sto pięćdziesiąt osób. Dodatkowo do tych działań jakby wznowiliśmy kulturalną działalność Ukraińskiego Domu. Organizujemy i kulturalne wydarzenia, czyli koncerty, spotkania z artystami, dyskusje, ale też działania integracyjne. Działają u nas kluby literackie, dyskusyjne, Rozmowny angielski, planujemy, wprowadzamy ukraińskie rozmowne oraz inne takiego rodzaju działania. I też wznowiliśmy działalność klubów ukraińskich kobiet. Są to kluby, którym celem jest wspierać kobiety, żeby one same siebie wspierały. Pomagamy im, tworzymy te szkolenia, ale główna cel jest, że oni sami mogą prowadzić różnego rodzaju zajęcia i poznawać i wspierać. Mamy takich klubów pięć w Warszawie i w Piasecznie szósty. Planujemy też rozwój tej sieci jeszcze poza Warszawę. No i oprócz tego, to co nowego, to otworzyliśmy pełnowymiarową szkołę razem z Klubem Inteligencji Katolickiej, w której uczą nauczyciele uchodźczynie z Ukrainy, uczą się dzieci, które przyjechały z Ukrainy oraz jakby wspieramy też ich jakby i nauką, opieką i też mamy wsparcie psychologiczne, jakby opiekujemy się i nauczycielami, dziećmi, ich rodzicami, żeby oni mogli poczuć się bezpiecznie i budować na nowo życie i myśleć o tym, czy wrócą i kiedy wrócą w Ukrainę i móc bezpiecznie przeżyć ten okres, kiedy nie mogą jeszcze wrócić. Zaczynamy też taki program skierowany do osób starszych, dlatego że obecnie widzimy, że ponad sześćdziesiąt procent naszych osób, które do nas się zwracają o pomoc, to są ludzie starszego wieku, którzy są jakby uchodźcami, czyli, ale mają wszystkie problemy związane z byciem osobą w starszym wieku, czyli są chorują, nie mogą pracować już, są bez, mają dużo problemów i tutaj i oni często są już, nie mają pieniędzy, nie mają wsparcia, rodziny pewnie są w innych miejscach, bo zostały w Ukrainie i potrzebują opieki. I właśnie to, tym się zamierz-, zamierzamy zajmować w najbliższej przyszłości. Też rozwijamy oprócz szkoły taki młodzieżowy program. Widzimy dużą rzeszę młodzieży i nastolatków i młodzieży, którzy są zagubieni, którzy na przykład uczą się zdalnie, nie mają kontaktu z rówieśnikami i potrzebują wsparcia, potrzebują miejsc, gdzie poznają jeden drugiego. I to jest jeden z naszych kierunków na przyszłość, który teraz już działamy, organizujemy na przykład Urban School, gdzie będziemy wspólnie się zastanawiać, jak miasta przystosowywać, jak budować, odbudowywać miasta w Ukrainie, żeby one odpowiadały potrzebom ich mieszkańców. Ponad dziewięćdziesiąt procent osób pracujących w fundacji to są migrantki, migranci i uchodźcy i uchodźczynie. Tych dziesięć procent to nie tylko Ukrainki, Ukraińcy, czy z mniejszości, czy diaspora, to też osoby z różnych narodowości. Mamy i Niemców, Brytyjczyków, Litwinów, Moldawan. Także mamy różnorodny zespół Ukraińskiego Domu i też chcemy dalej jakby Promować tą ideę wielokulturowości, to, że Polska staje się krajem wielokulturowym i też warto, żeby Polska też się uczyła jakby tworzyć te i, szko- i system edukacji włączający, i też żeby te miasta i mniejsze miejscowości myślały o tym, jak wzbogacić się tym, tymi osobami, które są tutaj, które mogą wzbogacać polskie społeczeństwo.